Jacek Murański, postać znana, znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk M M A, także aktor w takich niedużych rolach. Murański, pod nazwiskiem.
My się coś popierdolą, my się ciebie nie boimy.
Przecież widzi pan.
No nie boimy się ciebie. Kurwa, co? No co? A czym zdziwiony jesteś? A czym zdziwiony jesteś? Co? A co się prujesz?
No.
No. No. Ja z ciebie żadnych pieniędzy nie mam.
Dobra,
ja ci naprawdę, misiu.
Ja Ja go będę bił. Będzie bił, będzie leżał, będzie płakał, będzie wył.
Nigdy więcej nie mów do mnie.
Jutro będziesz miał strach, jak się zamknie.
takim słowem. Nigdy więcej nie pomawiaj, kurwo człowieka.
Od razu go przeładuję na, na dziurę, od razu będzie przeładowany.
Chodź tu! Kurwo, jana! Cię kurwo jadę!
Ale mogłem się napierać dziesięć rund. Nie powaliłby mnie.
Jest pan zadowolony ze swojej
No jedną ręką, jedną ręką pięć nie przygotować.
Pamiętaj, nigdy się nie smyraj po nie swoich ja...
Zobaczysz coś, szybciutko, bo nie mam czasu na pierdolety.
No co?
No chodź. No chodź, bo czas mi, mnie tu ucieka.
Co jest?
W którym dzisiaj miłość uprawiamy? Bieluchne, bielutkie. Ale będziesz p***ał.
Ja zareagowałem tak, że no dwóch z nich e, doznało e, ciężkich e, złamań ręk, rąk, którymi próbowali mnie zapakować, a trzeci uciekając wpadł pod samochód.
Dobrze, dobrze! Jedziesz z kurwą! Jedziesz, Muran! Dobrze, dobrze!
Patrz się, kurwa! Później, kurwa. Później.
Nie, bo teraz trzymacie Marcina.
Que demande? Que demande? De public discussion de provocateur? Que demande?
Ja po francusku nie mówię, ale rozumiem jak najbardziej, o co chodzi.
Tyle.
I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Trzymam go za gardło i zrobi dla mnie wszystko.